Dalej mnie pociągasz jak zakazany owoc. Nie potrzebuję raju, jak dalej będę z tobą. Ty dalej mnie pociągasz jak zakazany owoc. Nie potrzebuję raju, ty jesteś moją sobą. Ty dalej mnie pociągasz jak zakazany owoc. Nie potrzebuję raju.
To tak działa? Moje tak działają. O.
O lol, nigdy tak nie robiłam.
Hmm? No widzisz, czegoś się nauczę.
Siema, dzisiaj będziemy testować suplement dla gamerów, Gaminate.
Gaminate.
Tak.
No my się za gamerów nie uważamy.
No zdecydowanie nie.
Ja miałem co najwyżej srebro w lolu, jeżeli ogarniacie.
No, a ja parę lat temu co najwyżej grałam w Simsy.
I w rybki na telefonie.
No i tam.
Ale z tym gamingiem to oczywiście mocny marketing. <clears throat> Jest to po prostu produkt zawierający dwanaście aktywnych substancji, poprawiających funkcje kognitywne, pobudzający i poprawiający koncentrację.
Mhm.
Do podobnych zaliczyłbym sesję. Yy,
Która nas swoją, swoimi reklamami nękała w telewizji i w radiu.
tak, na pewno pamiętacie? No to miał pomóc studentom w nauce do sesji.
Mhm.
Testowałem wiele pre-workoutów, jest tam masa składników, a tak naprawdę działanie opiera się głównie na kofeinie.
Mhm.
No jest tam też często beta-alanina, która na początku korzystania e, daje takie side effect swędzenia na ciele i myślę, że to e, tworzy taki efekt placebo, że odżywka na nas jakoś specjalnie działa, specjalnie pobudza. E, ewentualnie wiele z tych składników miałoby działanie po dłuższym korzystaniu, a nie doraźne. Więc zobaczymy, jak to jest w Gaminate, chociaż Gaminate e, wyróżnia działanie doraźne oraz długotrwałe. Jest to wyraźnie zaznaczone na stronie, że, że po dłuższym czasie, kilku tygodni, ma dodatkowe działanie.
Tak, i to w ogóle ma chyba e, działanie do trzech, pięciu godzin, coś takiego.
Tak, od, od trzech do sześciu godzin producent e, zapewnia pobudzenie i koncentrację.
Mhm. Zobaczymy, zobaczymy.
Tak.
Um, ale za taką jedną przedtreningówkę możemy zapłacić od pięciu do ośmiu złotych, więc dużo.
Tak.
A za czystą e, kofeinę mm, sto pięćdziesiąt złotych za kilogram.
Tak.
To duża różnica.
Z takich ciekawszych składników, których nie znajdziecie w energetykach, e, tutaj jest między innymi tryptofan odpowiadający za samopoczucie, popularna ostatnio Bacopa Monnieri oraz ekstrakt z wody kokosowej, którą osobiście uwielbiam.
Tak, nie zawiera także cukru. No ale o, na wszystkich składnikach skupimy się w dalszej części filmu.
Tak.
A teraz idziemy pić.
Najlepiej smakuje to, czego nam brak. Też właśnie kiedyś myślałem tak, brat. Dziś kiedy poznałem i czuję ten smak, to sięgam po nią i samego dna. I kiedy rośnie natłok tych spraw, ty sprawdź sam, czego ci tutaj brak. Jak ja kiedy nie chcę mi się już stać wśród tych ludzi durnych i słychać mój wrzask. Byłaś od zawsze ze mną, choć nie wiedziałem.
Witamy Was w naszej kuchni.
Tak, dobra, zaczynamy. E, jaki smak wybierasz? Co my tu mamy? Lemon lime, mango passion, watermelon, blueberry.
Kiwi truskawka.
Ja mango passion bym wziął.
O, a ja jagodowy.
Jagodowy, no. Arbuzowy.
dziesięć i pół grama, czyli taka dawka, jaka wypada na pół litra napoju. Tu mamy pół litra wody. E,
Czy to rekomendowane zresztą, nie?
tak. Gaminate sprzedaje też shakery za dwadzieścia cztery złote, ale my skorzystamy z tych za dwanaście złotych.
dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia dziewięć? dwadzieścia cztery, ja wiedziałem.
dwadzieścia cztery, a dobra.
E, my z tych, no dobra.
Pusty.
Masz... <laughs>
Jak pachnie? Poczekaj, nie wsypuj jeszcze.
Nie tak spróbujesz.
No, tak, normalnie. <laughs> O, mój ładnie. I tak spróbuj.
Jesteśmy dobrym duetem do testów, bo ja lubię wszystko, mi smakuje wszystko,
<laughs> Wszystko, to prawda, wszystko.
a ta pani jest bardzo wybredna.
Oj, przesadzasz. I rekomendują dwie kostki lodu, tak?
Dwie kostki lodu od Hardlaba. <laughs> No. Ciach.
A nie, po prostu napisali, że kilka.
Oj, trudno.
Oj.
Szejku, szejku, szejku.
<laughs> Wypadły mi wszystkie. Ja chcę trzy.
<laughs> Dobra, no.
Nie wyleje się?
Nie, pokaż. Zatkałeś? Nie, wszystko okej, możesz mówić.
Dobra.
No. Potrząs ci, bo ja mocniej trząsę.
No, no, tylko uważaj, bo się trochę leje chyba.
Nie, to mokre od kostek lodu.
A.
<laughs> Dobra.
Wszystko już, tak?
No, ja myślę, że spoko. No, jeszcze pokaż. Jeszcze ja bym zrobił tak. Zakręcił. Wiesz, nigdy nie byłem barmanem.
<laughs> Dobra, chodź, próbujemy. Też tak odkręcić, czy tak bardziej?
A możesz, jak tam wolisz. Dobra.
O, jest taka pianka.
Mm. Bardzo wyrazisty. Tak, mówili, że może powstać osad.
Tak, i pianka, ale że to jest y, naturalna cecha produktu.
Że to jest spoko. Jest taka lekka pianka, nie wiem, czy stąd widać. Bardzo mocny, bardzo słodki, przypominam, bez cukru. Bardzo słodki przez te...
Mm.
Mówiłem, ja wszystko lubię.
<laughs> Ale to jest niedobre.
<laughs> No co ty? Zawiodłaś mnie.
Dzięki.
<laughs> Nie, no mi bardzo smakuje.
Nie chcę nawet tego próbować dalej.
Aż tak?
Niedobre.
<laughs> Spróbuj mojego. Naprawdę moim zdaniem dobry.
Ale sztuczny smak, ojeju.
Powiedziałem, bardzo wyrazisty. <laughs> Bardzo owocowy. Jak na taką dawkę bardzo słodki i...
No twój lepszy.
Mm. To dobrze, że mamy różne. Mm. Mi się wydaje ten owie...
Twój lepszy, aczkolwiek nie wiem.
Ty masz jaki?
Takie strasznie to chemiczne jest, no nie wiem, takich rzeczy chyba nie piłam.
E, ty masz jaki?
Jagodowy, tak?
To jagodowy uważam za dużo, dużo mniej słodki niż mango.
No, to prawda.
Ty mówisz, że ten chemiczny, a ten mango jest bardzo słodki.
No. Znaczy ogólnie są takie chemiczne, no. No będziemy próbować inne smaki, tak? Po prostu dla spróbowania?
Na razie potem polećmy na miasto, zobaczymy, jak się bawimy.
No dobra, no to pijemy do końca. No dobra.
Mhm. Mm. Dla mnie super.
Na pewno nie przypomina żadnego takiego normalnego energetyka typu Tiger, Red Bull, prawda?
No w ogóle, w ogóle, zupełnie nie, zupełnie nie.
To możesz obiektywnie powiedzieć.
Tak.
Nie jest to sok.
Nie, to w ogóle jest takie...
Trochę Monstery mają takie ciekawsze smaki, ale to też nie przypomina Monstera.
Nie wiem, ciężko mi to jest do czegokolwiek porównać, szczerze.
Myślę, że dobrym wyborem będziecie, będzie, jak też spróbujecie paru, bo bardzo się różnią. Jeżeli wam też tak nie podejdzie jakiś, to lepiej zamówić taki zestaw y, pięciu smaków od razu, a nie jedną dużą puszkę, bo cała puszka kosztuje sto złotych i jest tam na trzydzieści takich porcji, czyli trzysta gram.
No, tak jak my zrobiliśmy. Mhm.
No dobra, to dopijamy i lecimy się bawić.
I lecimy. Dobra. Zdrówko.
Zdrówko. Powierzchowny opis składników możecie wygodnie przeklikać na stronie Gaminate i wszystko tam brzmi pięknie i kolorowo. Ja natomiast chciałem się skupić na nich z bardziej praktycznego, subiektywnego punktu widzenia. Nie jestem lekarzem, moją opinię traktujcie jedynie jako ciekawostkę, jednak przez kilkanaście lat domowych doświadczeń sprawdziłem wiele substancji legalnych i tych troszkę mniej. Poznawanie możliwości naszego biochemicznego skafandra zawsze było moją pasją, uważam się jednak za opornego na większość specyfików typu notropy. Pamiętajcie proszę, że żadne suplementy nootropowe nie są obojętne dla naszego organizmu i nie powinniśmy łykać ich jak cukierków tylko dlatego, że są legalne. Mają działanie neuroprzekaźnikowe i zamiast sobie pomóc, możemy łatwo namieszać w naszym komputerze, czego skutkiem mogą być kłopoty z koncentracją, zaburzenia snu czy stany depresyjne. Lecimy. Tryptofan, jeden z ważniejszych dla nas aminokwasów, należący do aminokwasów egzogennych, czyli takich, których nie możemy syntezować sami. Łatwo dostępny w produktach takich jak nasiona soi, pestki dyni, nasiona lnu czy spirulina. Odpowiada za samopoczucie i dobry sen, gdyż bierze udział w syntezie serotoniny i melatoniny. Ale czy odczujemy jego suplementację? Myślę, że przy prawidłowej diecie nie, jedynie przy jego niedoborach. W jednej dawce Gaminate znajdziecie siedemset pięćdziesiąt miligramów tego aminokwasu, ja suplementowałem dwa tysiące miligramów przez niecały miesiąc i żadnego wpływu nie zauważyłem. Glutamina. Również jeden z aminokwasów egzogennych, bardzo popularna jako odżywka sportowa. Ma między innymi wpływać na hormon wzrostu, poprawiać wydolność i regenerację. W Gaminate znajduje się tysiąc miligramów glutaminy. We wszystkich znanych mi badaniach nie udowodniono żadnego korzystnego wpływu na wydolność naszego organizmu. Za to wskazuje się między innymi pozytywny wpływ na funkcjonowanie układu odpornościowego. Teanina. Kojarzona głównie z zieloną herbatą, ale występuje również w niektórych grzybach. To właśnie działanie teaniny czujemy po wypiciu dobrej jakości zielonej herbaty, czyli lekkie pobudzenie ze wzmożoną koncentracją, a jednocześnie odprężeniem. W przypadku teaniny możemy znaleźć dużo badań i relacji potwierdzających jej pozytywny wpływ na funkcje kognitywne. Można też powiedzieć, że działa prozdrowotnie, chociażby przez silne działanie przeciwutleniające. Osobiście polecam. Bacopa Monnieri, jakkolwiek się to wymawia, czyli wyciąg z coraz bardziej popularnej w ostatnich latach bakopy drobnolistnej. Tutaj również łatwo znajdziemy wiele pozytywnych relacji. Na świecie korzystanie z bakopy ma długą tradycję. Osobiście nie korzystałem jeszcze z takiej suplementacji. Według badań ma duży wpływ na pamięć, ale jej działanie odczujemy przy stosowaniu około ośmiu tygodni.
Tyrozyna. Tego aminokwasu również nie syntezujemy sami. Tyrozyna występuje między innymi w produktach mlecznych, orzechach i rybach. Jeśli chodzi o suplementację czystą tyrozyną, nie poleca się długotrwałego stosowania, ponieważ może powodować stany niepokoju. Najlepiej sprawdza się w stosowaniu doraźnym, a najwyższy poziom stężenia we krwi odnotowuje się po około dwóch godzinach od zażycia. Acetylo-L-karnityna. W teorii usprawnia dopływ krwi do mózgu, poprawia skupienie, pamięć, wskazuje również działanie przeciwzapalne. Nie miałem okazji stosować jej w czystej postaci, natomiast spotkałem sporo pozytywnych opinii, że działa nawet lepiej niż popularne racetamy, dodaje energii, jednak były to opisy dotyczące kilkukrotnie większych dawek niż te w Gaminate. Kofeina. Tego alkaloidu nie trzeba nikomu przedstawiać. Najpopularniejszy środek psychostymulujący, podstawa wszystkich pre-workoutów. W Gaminate znajdziemy dwa rodzaje kofeiny, czystą formę oraz wyciąg z nasion guarany, który ma zapewnić dłuższe jej uwalnianie. Tauryna została wyizolowana z żółci byków, stąd zawdzięcza swoją nazwę. Dziś ten aminokwas pozyskuje się oczywiście syntetycznie. Występuje powszechnie w energetykach. Poprawia naszą wydolność fizyczną, pobudza trzustkę do produkcji insuliny, przyspiesza regenerację. Jeśli chodzi o funkcje poznawcze, stosowałem ją kiedyś w czystej postaci i nie zaobserwowałem żadnych widocznych efektów. Cytrulina, kojarzona głównie ze światem sportu. Stosowanie tego aminokwasu przyczynia się do rozszerzenia naczyń krwionośnych, przez co pomaga regulować ciśnienie, wpływa pozytywnie na zaburzenia erekcji. Używałem przy treningach, nie sądzę jednak, by wywołała odczuwalny efekt na nasze skupienie czy pobudzenie. Cholina, czyli inaczej witamina B cztery. Łatwo na nią trafić, szukając naturalnych środków nootropowych. Jest prekursorem syntezy acetylocholiny, która ma kluczowe znaczenie dla pamięci. Ponadto cholina wskazuje szereg dobroczynnych właściwości prozdrowotnych dla naszego organizmu. Zaleca się ją w okresach obciążenia wątroby. Tu również wykażę się sceptycyzmem. Stosowanie samej choliny nie wywarło na mnie wrażenia. Myślę, że zdrowa dieta całkowicie zaspokaja nasze potrzeby na ten związek organiczny. Inozytol, nazywany powszechnie witaminą dobrego samopoczucia, pozytywnie wpływa na syntezę neuroprzekaźników, ogranicza wychwyt zwrotny serotoniny, przez co inozytol zaleca się w stanach depresji, niepokoju czy bezsenności. Stosowałem jedynie okazjonalnie, więc nie mogę dodać nic ciekawego od siebie. Woda kokosowa. Tą osobiście uwielbiam i często stosowałem jako izotonik przy treningach. W tej roli sprawdza się doskonale i na pewno mogę polecić. W Gaminate znajdziemy jej ekstrakt w ilości pięćset miligramów i ciężko mi stwierdzić, ile taka ilość zawiera witamin i elektrolitów. Glukuronolakton, często dodawany do odżywek sportowych i kosmetyków. Wspiera metabolizm, detoksykację i ochrania wątrobę. Wspomaga zdolności wysiłkowe. Traktowałbym go raczej prozdrowotnie i nie oczekiwał widocznych efektów po zażyciu. Witamina E, tak zwana witamina młodości, której zapotrzebowanie powinna pokrywać dieta. Jest przeciwutleniaczem i chroni komórki przed działaniem wolnych rodników. Objawami niedoboru tej witaminy jest zmęczenie, rozdrażnienie i kłopoty z koncentracją, czyli to, co przeczytamy przy opisach niedoboru chyba większości witamin i mikroelementów. Witamina B jeden, czyli tiamina, wspiera układ odpornościowy i tu również jej zapotrzebowanie powinna pokrywać dieta, a my powinniśmy uważać na jej ewentualny niedobór, na który narażone są osoby poddane długotrwałemu stresowi czy ćwiczeniom. Witamina B dwa warunkuje prawidłowe widzenie i chroni przed zaćmą, co można podciągnąć pod dobroczynne działanie Gaminate, który jest przeznaczony dla graczy. Charakterystycznym skutkiem niedoboru jest pogorszenie ostrości widzenia. Witamina B dwanaście.
Nie wytwarzamy jej samodzielnie, a największą zawartość B dwanaście znajdziemy w produktach pochodzenia zwierzęcego, przez co jest tematem niezwykle często poruszanym przy diecie wegańskiej i wegetariańskiej. Ma wszechstronne działanie, jeśli chodzi o funkcje kognitywne, to wspiera syntezę dopaminy i serotoniny. Od siebie mogę jedynie dodać, że w Gaminate występuje w postaci cyjanokobalaminy, która nie jest optymalnym wyborem, jest za to najtańsza. Osoby szukające suplementacji B dwanaście coraz częściej sięgają po jej bardziej przyswajalną formę metylokobalaminy. Witamina B sześć, niepozorna pirydoksyna, którą dostaniemy w każdej aptece za kilka złotych, jest w większych dawkach powszechnie wykorzystywana do poprawy pamięci. Sam stosuję ją okresowo do poprawy pamięci snów w ilościach pięćdziesiąt do dwustu miligramów. W porcji Gaminate znajdziemy jeden przecinek cztery miligrama. Jak większość witamin jest istotna w wielu procesach w organizmie. Zapotrzebowanie na B sześć z łatwością zaspokoimy zbilansowaną dietą, a do ewentualnych eksperymentów z wydolnością umysłową będziemy potrzebowali większych niż te w Gaminate dawek. Dodatkowo w Gaminate martwi mnie acefulam K, popularny słodzik, wokół którego narosło wiele kontrowersji. Zależnie od smaku występują tu też syntetyczne barwniki jak E sto dziesięć, czyli żółcień pomarańczowa, zakazana na przykład w Norwegii ze względu na swoją szkodliwość. Te składniki są oczywiście powszechnie spotykane w produktach, które znajdziemy na każdej sklepowej półce. Zwracam jedynie uwagę, że skoro wydajemy pieniądze na specjalistyczny produkt, mając na uwadze nasze zdrowie, możemy oczekiwać więcej, to jest bezpieczniejszych odpowiedników tych substancji.
Co to znaczy banan wszyscy? Nie? I tak... Ja pier... znowu cheater.
Dobra, jesteśmy świeżo po zażyciu, po spacerze. Co możemy szczerze powiedzieć? No nie sprawdziliśmy oczywiście działania długotrwałego, długotrwałego, tylko takie doraźne.
No tak.
Na mnie działa jak normalny energetyk, mniej więcej.
No na mnie zadziałało <laughs> mocno.
Tak, no nie, nie jakoś tak gwałtownie jak kawa, tam jest y, i kofeina bezwodna i ekstrakt z guarany, więc nie wiem, może troszeczkę inaczej działają niż w standardowym energetyku. Gdzieś bym to porównał do normalnego energetyka. Mm, może troszeczkę jest, się zasugerowałem tą tainą tam, bo lubię zieloną herbatę, korzystałem z tainy, ale to jest takie, wiecie, doszukiwanie się. No i co? Co ty powiesz? Czy warto? Znaczy tak, jeszcze tylko powiem, jeżeli lubicie takie izotoniki typu Osze, czy jak się czyta? Oszo? O, Osze, e, Monstery, to myślę, że na pewno któryś ze smaków wam, wam podejdzie, bo to są mniej więcej takie chemiczne
No, to są takie chemiczne smaki.
i, i któryś na pewno. Jeżeli jak Sandra nie lubicie, to może być ciężko. <laughs>
No, <laughs> jak ja nie lubię się, to może być ciężko, logiczne, nie?
Tak, jeżeli takich sztucznych smaków nie lubicie, to, to raczej wam nie posmakuje.
No. Wydaje mi się, że produkty w ogóle tego typu mają to do siebie chyba, nie?
No tak, no
Chociaż, no nie wiem, ja nie piłam tak długofalowo takich rzeczy, więc...
to nie jest to sok. Wiadomo, że są to jakieś...
No.
Yy, nie ma tam może jakiś taki du- dużo chemii, ale są to smaki sztuczne. Nie?
No, są.
Yy, I barwniki. No w każdym razie wychodzi trzy złote za pół litra. Uważam, że jeżeli takie pijecie, to spoko deal. Można spróbować.
No jasne. No dobra, co, my lecimy dalej, nie?
A my lecimy dalej, pobudzeni, spacerować.
Tak.
Cześć!
Mam miecz swój, unoszę klingę, wokół drży gleba. Samotnie stoję przed losem, przestałem się bać, nie dam.